Hej, cześć, siemanko, z tej strony znowu nie ma cyca, nie ma cyca, ponieważ jest patelnia, nie ma cyca, ponieważ nie ma, nie ma po prostu, nie stać go na bilet do Braniewa, oczywiście to był taki śmieszny żart patelki. W dzisiejszym odcinku będzie, nie uwierzycie, nie uwierzycie, ale nie, nie, nie uwierzycie. W dzisiejszym odcinku będzie wywiad, ale to nie będzie jakiś normalny wywiad czy coś takiego. Bo u nas nie ma normalnych wywiadów. One są niesamowicie niesamowite. Mieliśmy z księdzem, no to kto może być jeszcze? No kto? Skoro jestem w Braniewie, a Braniewo to jest rejon, gdzie wjeżdża Bartuś 1230, no to kto? Bartuś 1230. Niesamowity.
Wjeżdżam na rejon, kolego.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. Niesamowity gigaczat. Jest niesamowity. No. I no.
Przepraszam, przepraszam.
Uwaga, pierwsze pytanie, lecimy. Czy to prawda, że jesteś moim kuzynem?
Tak, to prawda. I to nie jestem przyszywanym, tylko jestem prawdziwym.
To jest mój kuzyn. Tak, to jest mój kuzyn, nieprzestrzywany.
Tak.
Jestem z tego dumny.
Ja też jestem dumny, że mam takiego bambika w rodzinie.
Oczywiście, niesamowite pociski.
No.
Dobra, kolejne.
Przepraszam bardzo.
Ile ważysz?
80 kilo. Nie, no żartuję.
A, wyglądasz na mniej.
No wiem, no 70 kilo ważę, no.
No, to a ile kalorii zjadasz dziennie?
Nie wiem.
Czy to prawda, że jesteś harcerzem?
Byłem.
Byłeś?
Przez 3 dni.
Przez 3 dni byłeś.
Tak.
Niesamowita kariera.
No.
To jest kolejny jakby człowiek, który jest harcerzem i go znam.
Nie.
Dobra.
Taki ze mnie harcerz, no.
Oczywiście. Czy Bartuś 1230 lubi cyca?
Lubię, ale jeszcze kiedyś przed nutą raz mnie tak wnerwił, że miałem mu ochotę przywalić przez telefon.
A, okej, dobra.
No, coś powiedział takiego niefajnego.
Oj, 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 oj. A co, jeśli mogę wiedzieć, co powiedział?
A, może lepiej nie mówię, bo dostaniecie bana albo nie pozwolę wam tego wstawić.
No, ta, jasne.
No tak, akurat to prawda.
Oczywiście Cycu nie mówi takich rzeczy.
Pozdrawiamy ciebie, Cycu.
Tak, tak, oni już są pogodzeni, tak?
Miłego dnia. Tak. Dobra, proszę nie pierdzielić głupoty dalej.
Dobra, czy to prawda? Poczekaj. Czy to prawda, że masz z nami nutę?
Tak. Mam z nimi nutę, nawet dwie.
Nie.
No z tobą, no tak, ale nie została wstawiona.
A. No, haha.
Niestety.
No bo to będzie na album, który może kiedyś powstanie.
Tak, kiedyś, kiedyś.
No, kiedyś, kiedyś.
No, ale chyba raczej każdy z was zna moją nutę, co to ogląda.
Dobra.
Jeśli nie, to wjeżdżam na rejon, a mój nick to Bartuś1230, taki spoiler początku.
Tak, to jest niesamowite, niesamowite.
Tak, tak. Tak, niesamowite nuta.
Dobra, cięcie na chwilę. Dobra, myślę, że przejdziemy do tych kurde, do tych ważniejszych pytań.
No i chciałbym się zapytać o jakieś najważniejsze, tak, Real Madryt czy Barcelona?
Nie jestem fanem piłki nożnej.
Nie, musisz odpowiedzieć, nieważne czy jesteś, czy nie jesteś, musisz odpowiedzieć Real Madryt lub lepsi, czyli Barcelona.
Nie odpowiem, bo nie jestem ani za tym, ani za tym. Ja jestem za Manchesterem United.
O! No, dobra, to się rozumie, to się rozumie. Dobra.
Słuchamy?
Zapraszamy, przerwa techniczna tak zwana. Oczywiście świetna odpowiedź. Również chciałbym się zapytać Lechia Gdańsk czy może Arka Gdynia? <clears throat>
Chyba Lechia Gdańsk.
Dobrze, myślę, że te odpowiedzi są świetne po prostu. No, zobaczcie na niego, przecież to jest taki, no gigaczad, no. Dokładnie tak.
Tego nie było akurat.
Też tak myślę.
To wytniemy.
Nie, znaczy tak, to może, no, czym byś chciał się pochwalić, pofleksować, Bartek, bo akurat jestem u niego w domu. Czym byś chciał się pofleksować?
Moim Lego. Chodźcie ze mną.
Twoim Lego? Dobra. Nie uwierzycie, Bartuś, ła, ła, ła!
Jak tu się skręca? A, gdzie tu jest zmiana kamery?
Aj, nie, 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 to tak, to są Samsungi, to tak średnio. Tutaj niesamowite.
Ty wpadaj, tu jest moje miejsce. Figurki leżą tam na górze, ale wy ich nie widzicie.
Ała, widzicie?
Ale tu jest mój ulubiony zestaw Lego.
No.
Mój ulubiony.
Niesamowite, niesamowite.
Mhm.
Taki zdolny chłopak z tego Bartusia.
Dobra. Kolejny to jest ten. Też mi się podoba.
Okej. Chyba widać.
Ten, ten, ten. I tu są wszystkie figurki.
No, spoko. Dla mnie bomba.
No i tu w środku jest jeszcze z kilka zestawów.
Brawo Bartek. Brawo Bartek. Piszcie w komentarzach. Brawo Bartuś 1230.
Daj.
No, chciałem się jeszcze zapytać, skąd się wzięła ta w ogóle ksywka? Bartuś 1230, co?
Przez moją nutę.
Jaką? Aha, no tak, dobra. Ale jak przez twoją nutę? Skąd się... <laughs> Schowaj to. Skąd się ona wzięła? Aha.
Patrzcie, jakie... A nie, nie widzicie. Dobra, nie będę się flexować, bo nie jestem takim debilem.
No tak. Dobra. Myślę, że... Poczekajcie, może jeszcze jakieś pytania zadam, bo to jest freestyle, a na koniec będzie coś mega specjalnego. Oczywiście jeszcze jakby ktoś się pytał, to ja, to ten mega niesamowity montaż to ja, to nie Cyc, bo zawsze Cyc montuje, tym razem to jest patelnia, więc myślę, że widzicie coś lepszego, nie? Dobra. Dobra, próba numer 2 tego cięcia, czy jak to tam się nazywa, nie wiem, go coś odkleja go. Przed chwilą naprawdę piękny, ale coś tam chłopakowi się stało. A więc chciałbym się zapytać, ile ty masz dziewczyn, bo naprawdę...
Teraz mam 0. Mam teraz ogólnie 0. Ale w przedszkolu miałem 13.
No nie. No ale...
Miałeś z nimi ślub, tak?
No z dwoma.
No to opowiedz o jednym z nich.
No to taka, nazwijmy ją Zosia, bo miała na imię Zosia.
Mhm.
Zosia Santosia. Powiedzmy.
Świetne.
No <laughs> świetne, co nie? Wredny, gruby babsztyl. Ale naprawdę ona była taka wredna. Powiem ci.
Okej. Niesamowite.
No niesamowite.
Ciekawe.
Ona co nie wymienia se chłopaków co dzień.
Nie gadaj.
No to prawda, nikt jej nie lubi w szkole.
No ale opowiedz o ich ślubie. O waszym ślubie.
No,
Bo ja słyszałem, naprawdę ten ślub był niesamowity.
no był taki niesamowity, że mnie zmusiła do niego.
No i co się działo na tym ślubie?
A głupa w zoo. Żartowałem. Nic się na nim nie <laughs> działo. Ale śmieszny żart.
No i to jak jakieś... Dobra, to już się robi bez sensu, bo ci się nie chce mówić już. Uwaga, za chwilę będzie coś niesamowitego. Za 3, 2, 1!
2, 1!
Uwaga, widzowie, postanowiłem, że ten wywiad jest nudny i będziemy się nawalali mieczami.
Ura! Dobra, już koniec!
Cyca! Dobra, przyjdź. A teraz specjalny koniec. Odłóż to. Wyłącz to.